Zanim zaczniemy kończyć i zamykać oczka, to coś do pokazania. Chusta jest w zasadzie gotowa i zobaczcie, jak wygląda. I tak, pierwsza rzecz, to jest alpaka. Dlatego mamy nierówne oczka, brioszka jest cała ściśnięta, ażury wyglądają nieciekawie. Mało tego, jakbyście się przyjrzały, co się dzieje, to zobaczcie. Skos, prosto, skos. Norma. To wszystko zniknie przy blokowaniu. Dlatego z takim uporem maniaka powtarzałam w prologu i w komentarzach, że do tego typu chust nadają się tylko i wyłącznie włóczki, które później się będą blokowały, czyli po namoczeniu utrzymają kształt i jak wyschną, to go nie zmienią. Dodatkowo alpaka, czyli mamy wyjątkowo nierówne oczka. To wszystko się wyrówna i wszystko nabierze odpowiedniego wyglądu. Ale zanim to należy zamknąć oczka. I oczywiście będziemy je zamykać zgodnie z sugestią, czyli będziemy je zamykać sposobem i-cordowym. I wzór przewiduje, że zamknięcie nastąpi dokładnie takim samym kolorem jak ostatni segment wzoru, czyli u mnie to jest ciemnozielony. Czy możecie to zmienić? Oczywiście, że tak, ale żeby to zrobić i żeby to dobrze wyglądało, będziecie musiały dorobić jeden rządek, ponieważ i-cord zawsze najlepiej wygląda, kiedy jest robiony takim kolorem, jakie mamy oczka na drucie. Czyli ja będę zamykała ciemnozielonym, mam ciemnozielone oczka na drucie, ale gdyby ktoś chciał zamknąć innym kolorem, to uwaga, idziemy na początek lewej strony robótki i dorabiamy jeden rządek prawych oczek kolorem, w którym chcemy później zamknąć. Czyli tutaj nie ma żadnej nitki, bo ta nitka jest tam i ona nam jest tam potrzebna, właśnie dlatego tu zaczniemy i jeden rządek prawych oczek w wybranym kolorze możemy dorobić. Wtedy będziemy mieć na drucie oczka w takim kolorze, w jakim będziemy robić naszą i-cordową tubę lub rolkę.
I to jest jedna uwaga, czyli zgodność oczek z kolorem zamykania. Wtedy wygląda to idealnie. Jeżeli tego nie zrobimy, to to połączenie będzie takie <clears throat> nawet nie po japońsku jako tako, tylko nieciekawie wyglądające. Druga kwestia. Na drutach jest ponad czterysta oczek. Oznacza to, że na każde z czterystu oczek dorobimy jeszcze trzy oczka, czyli będziemy mieć ponad tysiąc dwieście oczek do zrobienia, a to oznacza, że nie bierzcie resztki koloru do zamykania. Tego motka troszkę musi być. Nie aż tyle, bo ja tu mam prawie cały motek tej ciemnej zieleni, ale to nie może być ostatnie dwadzieścia metrów, bo po prostu nie wystarczy. I-cord zjada troszkę włóczki, a jeśli, je, jeśli jeszcze dodatkowo dorabiacie jeden rządek, to to jest dodatkowe czterysta oczek plus. Wszystko już wiemy, do pracy. W sumie to nie wszystko jeszcze wiemy, ponieważ zarówno w opisie, jak i w ogólnodostępnej od lat posiadanej wiedzy dziewiarskiej wiadomo, że w chustach musimy mieć luźne zamknięcie oczek. I-cord sam z siebie jest elastyczny, czyli zapewni nam taką elastyczność jak to. Ale albo zamykamy luźno, albo zmieniamy druty na grubsze. Czyli ja sobie wyjęłam cztery i pół i teraz uwaga, te cztery i pół trafia na drut roboczy, na jeden. Dlaczego? Ponieważ gdybym wkręciła tu i usiłowała przepchnąć oczka, to mi nie wejdą. Z cienkiego drutu na grubszy niekoniecznie. Poza tym wcale nie chcę ich rozpychać. Dlatego prawy drut zamieniam na grubszy, bo tutaj oczka się będą pojawiały już tylko przerobione i nie będę musiała pilnować tego słynnego luźniejszego robienia. Teraz jeszcze tylko sobie zlokalizuję, co ja tu mam. Supełki. Wszystko jest. I zobaczcie, co się będzie działo. I-cord zamykający jest prosty. Tutaj sugerują, żeby wykorzystać trzy pierwsze oczka jako oczka, które będą potem przez cały długi brzeg i-cordem. I tak zrobimy, nie będziemy dodawać dodatkowych, czyli robimy tak. Prawe. Zauważcie, że wbijam się tak, żeby oczka nie były, nóżki nie były przekręcone, oczka nie były przekręcone. Natomiast trzecie oczko przerabiam łącznie z następnym i to jako przekręcone. Czyli wbiłam się nie od tej strony, tylko od tej w dwa oczka. To jest mój początek i-cordu. I teraz te trzy oczka będą nieustannie wracały na drut lewy. I znowu Prawe. Zauważcie, że znowu wbijam się od tej strony, żeby nie przekręcać nóżek w dwa oczka. A trzecie już od tej strony, tak żeby wyszło mi przekręcone, łącznie z następnym oczkiem. I znowu wracamy. Można trzy na raz, można po jednym. Tego jeszcze nie widać, ale tu się już robi rulonik. Prawe, prawe i dwa razem z przekręconymi oczkami. I znowu wracamy. I tak, moje szanowne panie, aż nam się oczka skończą, co troszkę potrwa. Zobaczcie, że tu już widać, co się dzieje. Powstaje ładne zamknięcie, które zamknie nam to równiutko i jest luźno. A o to nam chodzi. I znowu trzy oczka wracają. Jak jest ciężko wszystkie razem, to pojedynczo. Co zrobić na końcu, kiedy zostaną nam tylko trzy oczka? Proste, czyli tu już nic nie ma, zostają nam trzy oczka, tu przed chwilą zamknęłam ostatnie. Oczka znowu wrócą wtedy już na pusty drut i przerobimy je wszystkie trzy razem, później zabezpieczając nitkę. Tyle, nic specjalnego na końcu nie trzeba będzie robić. Kiedy będzie wiadomo, że jest problem, to znaczy, że robimy to zbyt ścisło. Przede wszystkim wtedy, kiedy w ogóle nie będziecie miały możliwości poruszenia tym. Przy cienkim drucie może się okazać dosyć szybko. Dwa, mimo tego, że ja mam w tym momencie znacznie grubsze druty, i tak staram się robić bardzo, bardzo luźno. Jak widzicie, troszkę to zajmie. I teraz najważniejsza rzecz. Zabezpieczamy wszystkie nitki tak jak uczyłam. Wrzucamy to do wody zgodnie z tym, co jest napisane, czyli najprawdopodobniej do zimnej. Moczymy i pozwalamy, żeby włóczka rzeczywiście tą wodę porządnie wypiła, żeby każde oczko było zamoczone. Jeżeli robicie z włóczek, które są polecane, jak najbardziej zwykłe płyny do prania wełny są ok. Jeżeli ktoś ma coś specjalnego, to też ok. I ważna rzecz, zaglądamy na stronę, gdzie link będzie oczywiście pod filmem, gdzie pokażę Wam blokowanie, czyli jak sobie poradzić już na zdjęciach ze zblokowaniem tego, upięciem, okaże się to wcale nie takie straszne, i nadaniem tej chuście odpowiedniego kształtu, a przede wszystkim wyprostowaniem tego, co się w miarę naturalnie w tym momencie krzywi i to jest normalne, że wygląda to, jakby chciało uciec w lewo lub w prawo.
To już na zdjęciach okaże się tak naprawdę dopiero wtedy, jaka ta chusta jest ładna, bo na razie to mamy, no, jak ja to mówię, brzydką amebę. Kiedy cała chusta wyschnie, to oczywiście poobcinamy końcówki nitek, bo one wtedy już będą nam niepotrzebne. Nie robimy tego wcześniej, czyli zostają takie cudeńka przed praniem, w czasie blokowania, w czasie suszenia i dopiero jak obetniemy, to będzie oznaczało, że to jest ostatnia rzecz, jaką będziemy w tej chuście robić. Czyli obcinać niteczki w suchej, ślicznej chuście. Podejrzewam, że troszkę nam zajmie to zamykanie oczek, ale pocieszcie się, że to jest ostatnia rzecz i później będziemy już tylko dbać o to, żeby chusta wyszła nam cudowna. U mnie kolorystycznie już widać, że jest świetnie. Teraz jeszcze będę czekała, aż z tej brzydkiej ameby zrobi się piękny... Hmm, co ładnego może wyjść z ameby? Piękne żyjątko morskie, <laughs> trochę bardziej kolorowe i poukładane niż to cudo, które naprawdę, uwierzcie, bez blokowania wygląda w tym momencie, jakbym średnio umiała robić równe oczka. Alpaka. Alpaka pokazuje, że cierpliwość jest ważna. Bawcie się dobrze. Ja zamykam oczka, będę robiła zdjęcia w czasie blokowania, żeby wszystko było ładnie widać, co gdzie jest upięte i na co zwrócić uwagę. I szczerze mówiąc, życzę Wam, żebyście zostały wielkimi fankami brioszki. Dlaczego? Ponieważ po głowie chodzi mi już projekt, który mam nadzieję, że też zrobimy wspólnie. Będzie to tym razem po prostu wzór, który będzie można wykorzystać dowolnie, ale będzie idealny na szal i tym razem będę Was zachęcać, żeby zrobić to z czegoś bardzo cienkiego. Mam nadzieję, że się uda. Na razie walczymy o to, żeby ameba zamieniła się w coś pięknego.